Jak widać po zawartości samochodu, to bardzo dużo ludzi przyszło do tej pory.
Przede wszystkim jest odzież i tak około dziesięć do piętnastu procent żywności, zabawki, wózek nawet dzisiaj dziecinny mieliśmy kompletny, nowy.
Do jutra nie dojdę, mówisz, brak mi sił, by iść.
I znowu zasypiasz, by bezpiecznie życie śnić. Anioły twoich snów składają pokłon dniu i radę dają ci, byś nie bał się, byś był.
Więc bądź, anioły budzą cię, byś życiu wrócił treść, mocniejszy śmiech niż sen.
No i jesteśmy w pełni podziwu, bo, bo rok temu było troszeczkę mniej osób tutaj przy radiu, a w tym roku jest bardzo duża frekwencja, jak widać.